Cześć, pozdrawiam Was ze skraju mojego lasu. Znowu wróciłem z mojego grzybobrania. To jest już taki obyczaj, że się idzie rano po prostu na godzinę, dwie coś zebrać i oczywiście pół koszyka grzybów. Dzisiaj będzie o tym gatunku, o borowiku ceglastoporym, o którym kiedyś już opowiadałem, ale wracam do niego jeszcze z pewnymi nowymi informacjami i prośbą. Oczywiście dzisiaj nie zebrałem tylko borowików ceglastoporych, mam tutaj też gołąbki, są mleczaje smaczne, koźlarze, także coś tam do jajecznicy na rano będzie, a może i do suszenia. Ale wracając do tego grzyba. Borowik ceglastopory jest grzybem, który jest zbierany w niektórych częściach Polski i jest to grzyb jadany na południu Polski szczególnie. Ja kilka lat temu tutaj na kanale reklamowałem taką ankietę, gdzie właśnie prosiłem o uzupełnienie informacji o tym, czy ten grzyb jest jadany u Was, jak się nazywa. Dostałem bardzo dużo, około 300 informacji, bardzo ciekawych, natomiast te nazwy w ogóle tego grzyba były bardzo zróżnicowane. Najczęściej, jak się okazało, jest zbierany na Podkarpaciu, gdzie zwykle mówi się na niego podciecz albo podciec, a także dalej w Małopolsce, też na terenie głównie Karpat i Pogórza, obrzeża Karpat, tutaj ma trochę inne nazwy. Mówi się na niego pociec, na przykład w okolicach Krakowa, ale także zdarza się nazwa pociech albo pociecha. Natomiast dalej w województwie śląskim, gdzieś tam powiedzmy Beskid Śląski, okolice Cieszyna, Bielska Białej, Żywca też, mówi się na niego gniewosz, gniewus albo gniewok, bo jest taki pewnie rozgniewany, bo jest to grzyb, który właśnie po pierwsze jest czerwony, taki, ma taki czerwony hymenofor, a też także niebieszczeje po przełamaniu, więc po prostu no może taki z gniewu się zrobił. Nie jest znana do końca etymologia tego słowa podciecz czy pociecz. Z jednej strony to może być coś, co nie wiem, pociekło, czyli może być to po prostu ociekający krwią grzyb, tak? Podciekł właśnie krwią. Może się także wiązać ze słowem pot, że jest to grzyb spocony, tak? Podciecz, czyli nie, że podciecz, tylko podciecz, że mu ciecze pot i robi się taki cały czerwony, choć właściwie żadna tutaj jakaś substancja wilgotna się nie wydziela. Mamy bardzo ciekawą pracę językoznawczą pani Bartnickiej-Dąbkowskiej z lat 60. na temat nazw grzybów. Bardzo dokładnie przeanalizowane te nazwy. Oczywiście nie jest to praca pełna, bo właśnie praca ta używała do określenia nazw grzybów takiego atlasu grzybów Orłosia. Był to bardzo często używany atlas po II wojnie światowej. Miał kilka wydań, natomiast w tych czasach jeszcze nie było tak dostępnych fotografii, Tych rycin nie było wcale tak dużo. I co ciekawe, że ten grzyb nie znalazł się właśnie w atlasie Orłosia. Co spowodowało wielkie komplikacje, dlatego że respondentom pokazywano ten atlas i tam w atlasie jest grzyb podobny do niego, borowik ponury, który ma trochę jaśniejszy kapelusz i jest taki no, gorzki w smaku. No podobno można go jeść po dobrym obgotowaniu, ale nie jest powszechnie jadany, w przeciwieństwie do tego. Dodatkowo jeszcze bardzo często właśnie podczas oglądania tego atlasu respondenci mylili ten gatunek z innymi gatunkami. Szczególnie na przykład z piaskowcem modrzakiem, który też właśnie niebieszczeje. Czasem mylili go z koźlarzami, z podgrzybkami, więc tutaj było dużo zamieszania i no, nie jest pewne, co zebrano pod którą nazwą. Dodatkowo jeszcze ta nazwa pociech i pociecha, to jest jakby trzecia etymologia, może po prostu różne grzyby, które były bardziej kolorowe, z tych właśnie z rodziny borowikowatych, jako że były takie no pocieszne, że wesołe, że kolorowe, albo także, że po prostu były pociechą, kiedy człowiek nie znalazł borowika, nazywano właśnie pociechem albo pociechą, czyli męska i żeńska wersja. I ta nazwa pojawia się w okolicach Krakowa na borowika ceglastoporego, natomiast jest także notowana w innych województwach na niżu. W zachodniej części, szczególnie Mazowsza, we wschodniej części Wielkopolski, w Kujawsko-Pomorskiem, czy tutaj na Obrzeżu Łódzkiego. I w opracowaniu pani Bartnickiej-Dąbkowskiej tam bardzo często podawano, że tą nazwą określano koźlarza, te koźlarze o pomarańczowych kapeluszach. I rzeczywiście mam takie informacje, że tak może być, że właśnie w tych częściach Polski właśnie to koźlarze określane są nazwą pociech albo pociecha. I żeby rozwiać te wątpliwości, zrobiłem taką krótką ankietę. Jakby ktoś z Państwa właśnie tymi nazwami operował, jak właśnie podciecz, pociech czy gniewus, to jeszcze możecie raz uzupełnić tę ankietę i określić, o który gatunek chodzi. Czyli tym razem nie chodzi mi o to, żeby udokumentować, gdzie jest borowik ceglastopory zbierany, ale żeby określić, czy nie ma także inne grzyby, takie jak na przykład koźlarze, prawdziwki, czy prawdziwki to może nie, ale podgrzybki, podgrzyby albo piaskowce, czy nie są właśnie nazywane szczególnie tym terminem właśnie pociech i pociecha. Będę bardzo wdzięczny, bo już kończę artykuł o tym, czyli te stare dane zebrałem, robię mapy i chciałem się jeszcze upewnić, czy tam nie ma jakichś pułapek językowych w tym wszystkim. W każdym razie wyszło na to, że ten grzyb Też ten nasz ceglastopory jest zbierany coraz częściej w Polsce. Być może odpowiada za to zmiana klimatu, jest trochę cieplej i po prostu ten grzyb właśnie jest taki ciepłolubny, bardziej on właśnie bardziej na środkowej Europie, na południu Europy, na północy Polski go prawie nie ma. Aczkolwiek no, mówicie, że pojawia się, natomiast na północy Polski i nawet w środkowej Polsce nie jest to grzyb częsty. Jest to grzyb częsty w Karpatach czy w pasie wyżyn. Jego drzewa, pod którymi występuje, to są różnorodne drzewa. Ja go znajduję pod lipami, pod jodłami. Często właśnie pod jodłą i może właśnie to, że on tak lubi jodłę, powoduje to, że właśnie jest tak częsty na południu Polski. W każdym razie będę wdzięczny szczególnie za informację, czy terminów pociech albo pociecha używacie na określenie innych grzybów niż ten przedstawiony tutaj. I na koniec jeszcze małe wyjaśnienie. Ja użyłem terminu borowik ceglastopory, bo tak przez wiele lat się na niego mówiło. Obecnie używa się terminu krasnoborowik ceglastopory, dlatego że z powodu badań genetycznych podzielono rodzaj borowik na właśnie kilka rodzajów i ten znalazł się w rodzaju Neoboletus, czyli krasnoborowik. Ale w skrócie mówiłem borowik ceglastopory. A co do ankiety, link do niej znajduje się w opisie filmu.